Cześć, tu Aga i Tomek. Witamy Was w najnowszym odcinku programu kulinarnego Pyszna TV. Dzisiaj razem z szefem kuchni restauracji Glamour Romanem Bukowskim będziemy przygotowywać dla Was dorsza z sezamem. Zapraszamy.
Dzień dobry, witam Państwa w restauracji Glamour. Przygotuję dla Państwa dzisiaj smażonego dorsza w mące kukurydzianej z dodatkiem sezamu na smażonych ziemniakach oraz sałatką z marynowanego ogórka i papryki świeżej. Zaczynamy od przygotowania marynaty. Marynatę zrobimy z wody, octu i cukru. Mieszam dokładnie marynatę do momentu rozpuszczenia się cukru. Ubieramy ogórka. Tego ogórka wrzucamy do marynaty. Im cieńsze paseczki, tym wygodniej, z tego względu, że szybciej nam się wszystkie składniki zamarynują. Zalewam. Używam do tego jeszcze marynowanego imbiru, około 20 gram. Rozgrzewamy patelnię. Ziemniaki kroję na 5 mm talarki. Niewielka ilość oleju. Trochę solimy patelnię, żeby ziemniaki albo inne produkty, które chcielibyśmy smażyć, żeby nie przywarły do patelni. Dorsza obtaczamy w mące kukurydzianej. Smażymy ziemniaki. W międzyczasie usmażymy na tej samej patelni naszego dorsza. Ściągamy z ognia. Szykujemy naszą sałatkę. Odsączamy. To jest mój własny eksperyment. Troszeczkę sugerowałem się kuchnią skandynawską, dlatego że w ten sposób przygotowane są warzywa do łososia po norwesku. Generalnie skupiamy się na tym, żeby nasza kuchnia była doprawiona. Raczej przyprawników nie podajemy na stół, chyba że gość sobie tego życzy, ale uważam, że na tyle jest doprawiona nasza kuchnia, że myślę, że nie trzeba jej dodatkowo doprawiać. Układamy ziemniaki. I oto nasz dorsz z marynowaną sałatką z ogórka, papryki na smażonych ziemniakach.